Cześć dziewczyny!
Cześć!
Kolejna jesień i kolejna kolekcja moich butów razem z Marco, tym razem też dwie torebki. Bardzo się cieszę, to jest dla mnie zawsze taki najważniejszy moment w roku, ta wiosna i jesień, kiedy pokazuję Wam te swoje kolekcje. Jak zawsze podekscytowana, jak zawsze przejęta, jak ją odbierzecie. Czy spodobają Wam się te moje propozycje, bo od razu mówię, że w tym sezonie nieco musnęliśmy o trendy, to co teraz w modzie piszczy jesienią, ale też wysłuchaliśmy Waszych próśb, bo były takie prośby i zaraz wszystko opowiem. Karola, Ty na gorąco, co możesz powiedzieć o tej kolekcji tak po prostu ad hoc? Słucham Cię.
No ja to jestem zachwycona, ale ja <laughs> kocham buty, kocham torebki, to jest takie moje... Więc tak, ja jestem zachwycona.
Tak, tak. Powiem Wam, że ja projektuję buty, a Karola w sumie dorównuje mi z ilościami butów, które ma w swoich szafach, bo to nawet nie w jednej szafie. I ona, ja teraz mogę to powiedzieć oficjalnie, ona ukrywa kolejne pary butów przed małżonkiem. Ale małżonek nie ogląda tego vloga, więc mogę mówić.
<laughs> Nie no, nie, że ukrywam, <laughs> tylko wiecie, jak zamawiam z Marco, to zawsze wiesz.
Dobrze. No ukrywasz, ukrywasz, Karola, no.
No to...
No, ja wszystko wiem.
<laughs>
Dobrze, dobrze, już tutaj się nie tłumacz. Powiedz, jak wypadły zdjęcia? Zdjęcia miałyśmy w Budapeszcie.
Budapeszt zaskoczył bardzo pozytywnie i według mnie wyszło naprawdę bardzo fajnie.
Koniecznie, dziewczyny, zajrzyjcie do mnie na Instagram, obejrzyjcie te zdjęcia, bo Karola piękne zdjęcia zrobiła, pstryknęła. Dla mnie to był wyjątkowy taki wyjazd, bo ja mieszkałam 3 lata w Budapeszcie, więc taki troszkę powrót do przeszłości. Ja się zastanawiam, czy Marco w ogóle będą chcieli jeszcze ze mną współpracować, bo wiecie, bo oni byli z nami na wyjeździe i ja, wiecie, chodziłam z nimi przez to miasto i tak zachwycałam się i opowiadałam i w ogóle, wiecie, cały czas skakałam i ci biedni, ten właściciel Marco i jego żona tak na mnie czasami spoglądali, bo ja po prostu cała w ekscytacji, cała wymachująca rękoma, bo też po węgiersku trochę przypomniałam sobie węgierskiego, więc jeszcze wiecie, jak się wymachuje rękoma, to łatwiej przychodzi ten język, prawda? Więc generalnie było dużo śmiechu, było dużo takich moich wspominek i mam nadzieję jednak, że ta kolekcja Wam się spodoba i że będziemy kontynuować, bo bym bardzo chciała, bo mam już pomysły w ogóle na wiosnę. Uwielbiam z Marco, to jest dla mnie jak już taka w sumie nie współpraca, tylko taki rodzinny wyjazd mieliśmy, dużo się naśmialiśmy, naprawdę fajnie, uwielbiam ich i powiem Wam szczerze, że ja nie pamiętam, kiedy poszłam do sklepu i kupiłam buty innej marki, bo już jestem tak związana, wiecie, no i rzeczywiście no, na tych butach jest Suzy, tak? Wytłoczone Suzy. Także dobrze, zaczynamy, bo Karola się już ze mnie śmieje. Zaczynamy przepięknymi lofersami Mareta. I mogę powiedzieć nieskromnie, że to są najpiękniejsze lofersy, jakie razem stworzyliśmy z Marco. I najwygodniejsze i w ogóle och i ach.
Są to buty, które mają coś niezwykłego. Ja to widziałam już we Włoszech wiele, wiele lat temu. Też chyba Massimo Dutti miało ten myk, że zobaczcie, mamy tutaj miękki zapiętek, czyli te buty bardzo łatwo włożyć i zdjąć. Jest to naprawdę łatwe, tak Karola, bo Ty też się przymierzałaś.
Ja je mam.
No właśnie, ja je mam.
<laughs> I są bardzo komfortowe, bardzo wygodne i tak uważam, że to są najładniejsze.
Tak? Najładniejsze loafersy w modnym czekoladowym kolorze, bo kolor czekoladowy jest najmodniejszy tej jesieni. Bardzo precyzyjnie, pięknie wykonane, ale właśnie przez to, że ten zapiętek jest miękki, łatwo się je wkłada, łatwo się je zdejmuje. Ale też bardzo zależało mi na tym, aby ten zapiętek był wykonany nie z zamszu, a ze skóry, bo nie wiem, czy też tak macie, ja niszczę buty od prowadzenia samochodu, od pedału gazu, od pedału hamulca. Niestety to się u mnie dzieje, więc chciałam, żeby były na dłużej i dlatego tu jest ta wstawka. Zresztą ta wstawka, Karola, fajnie wygląda, prawda?
Bardzo, bo ta wstawka tak dodaje tym butom.
Prawda? Dodaje takie, jakby wyglądają na bogato, nie ma co. Tutaj też mamy takie piękne skórzane wykończenie, ale całe są generalnie z zamszu, tylko takie wykończenia, no i ta nasza piękna klamra. I ten model mamy w kolorze czekolady, ale też, nie wiem czy lubicie, w takim kolorze burgundowym. Uważam, że ten kolor jest bardzo taki klasyczny. Nie lubię tego koloru przy twarzy, ale na stopach tak.
Super do takiego kamelowego trencza.
Do kamelowego trencza. Ja też ten kolor zestawiłam z szarą marynarką i białym t-shirtem i jeansami.
Tak.
I też było super.
Ale też do niebieskiej koszuli.
Do niebieskiej koszuli błękitnej też świetnie będzie. To są takie buty, wiecie, można by powiedzieć do pracy, ale przez to, że one są, wiecie, takie mięciutkie w środku, po pracy nie będziecie chciały ich zdejmować, bo one są naprawdę mięciutkie i naprawdę wygodne. Mają ciche, niestukające fleki i takie klasyki. I zobaczcie, to jest rozmiar 41, a on naprawdę wygląda zgrabnie. Tutaj mam dla porównania 40, więc one nie są jakieś wielkie kajaki. Na tym mi zawsze też zależy, bo ja z tą moją stopą 40 łamane na 41, no zawsze ubolewam, a te są naprawdę, wyglądają zgrabnie. Jest to zamsz kozi i na życzenie wasze dziewczyny, bo były takie prośby, mamy też w kolorze czarnym ze srebrną klamrą, bo dziewczyny tutaj mówią, że ja lansuję typ kolorystyczny urody ciepły, a dziewczyny chciałyby też właśnie te o chłodnym typie, a lubią srebro, jakieś właśnie buty z takim elementem i proszę bardzo, mamy też te buty w kolorze czarnym ze srebrną klamrą. Też bardzo klasycznie, też bardzo pięknie się prezentują, równie wygodnie jak pozostałe.
Cieszę się bardzo, że te loafersy Mareta się znalazły w tej kolekcji i serdecznie polecam, bo są naprawdę wygodne. Dziewczyny, tutaj nic się nie może zadziać. Naprawdę Wasze stopy w tych butach będą odpoczywać. Ja w brązowych latałam po Budapeszcie i było mi super wygodnie. Jakby no, najbliższe memu sercu są brązowe, Karola, a Tobie?
Ja mam bordowe, które bardzo lubię, ale ten brąz również skradł moje serce i też potwierdzam, że są wygodne, bo też po Budapeszcie w nich latałam.
Też do Ciebie mówi. Tak, bo Karola też w roli modelki troszkę występowała, bo ją namówiłam, taka była kochana. Także loafersy Mareta do pracy, ale i po pracy. Ja oczywiście zawsze takie buty rekomenduję, żeby zestawiać raczej jednak ze spodniami, bo ja tak mam. Nie nosiłabym ich raczej do sukienek, może do midi można by było tutaj negocjować, z krótkimi raczej nie, ale też nie mówię nie w kwestii na przykład, gdybym miała jakieś takie dłuższe bermudy przed kolano, kto wie, mogłoby fajnie pasować. Natomiast do jeansów, do spodni szerszych, bo w takich robiłam sesję zdjęciową w Budapeszcie, do węższych, naprawdę to są takie buty, które będą pasować do wielu różnych spodni, w zależności jak je wystylizujecie. Idziemy dalej. Idziemy do najwygodniejszych i bardzo modnych w tym sezonie sneakersów Livio. Sneakersy znowu tutaj czekolada, bo czekolada jest modna i taki typ butów będzie bardzo modny tej jesieni. Ja to wiedziałam już wcześniej, bo śledzę trendy, tak? I tutaj rozmawialiśmy z Marco i chciałam bardzo, aby w tej kolekcji właśnie znalazły się takie buty jak kapcie. Znowu bardzo wygodne, bo wiecie, no to jest polska firma, polskimi rękoma robione te buty. One nie są, dziewczyny, plastikowe, to są naprawdę buty porządnej jakości. Bardzo chciałam, aby znalazły się buty wygodne, przewygodne, jak kapcie i te właśnie takie są. Czekoladowe, tak, bo w trendach, ale oczywiście, no wiadomo, Suzy musiała po sobie jakiś ślad zostawić i z takimi beżowymi tutaj wykończeniami, bo pomysł był inny, ale ja mówię, przecież moja czekolada musi być z beżem, więc oto są przewygodne i zobaczcie, to jest 40, jak ona zgrabnie wygląda, jak ona jest malutka, tak, malutka, zgrabniutka, 40, piękne. Ale uwaga teraz dziewczęta, to jest ważna informacja, są jeszcze ładniejsze, Karola mówi, od czekoladowych, bo ona jest zakochana w tych w kolorze kaki.
Ja w ogóle nie sądziłam, że mi się spodoba, bo ja nie lubię zielonego.
Karola, ja też. Ja też.
Naprawdę nie lubię zielonego, a te buty po prostu ja zobaczyłam i mówię, no najpiękniejsze.
Ja też. Najpiękniejsze, słuchajcie, to jest taka ciemna zieleń, kaki bym powiedziała, idealnie do mojej kurtki z Zary. Ja nie wiem dlaczego oszalałam na punkcie tego połączenia, bardzo mi się to podoba.
Karola, o co chodzi?
Nie wiem, ale teraz tak na nie spojrzałam i te wykończenia jaśniejsze wyglądają jak ta pistacja, ale teraz jest modna matcha.
Pistacja. Czekolada dubajska. Macza, macza, macza. <laughs> Właśnie tak, bo macza też była w rolce z tymi butami. To był pomysł Karoli. Piękne są. Taka oliwkowa zieleń, kakowa zieleń, taki kaki. Jakoś w ten deseń.
Z taką matchą, tak przepięknie.
Taka, no taka, tak, i z takimi właśnie jasnymi sznurówkami, więc to jest druga wersja. I mamy też wersję, i tutaj my debatujemy, dajcie znać dziewczyny w komentarzach, bo ja uważam, że to jest kolor musztardowy, natomiast Karola ma odmienne zdanie.
No dla mnie to jest taki ciemniejszy beż, taki kamel, o, coś, no taki wielbłądzi, tak.
Ciemniejszy beż, taki kamel, Karola uważa. Ja uważam, że musztarda. Też taki w miarę neutralny, żebyście mogły sobie dopasować do wszystkich ubrań, tak? Do tych naszych jasnych stylizacji. Też właśnie jest tutaj takim jasnym wykończeniem. Przewygodne, przewygodne buty, bardzo się cieszę, że je mam, naprawdę. I one się nazywają Livio, czyli sneakersy Livio w trzech kolorach, czyli musztardowym, kamelowym, tak to powiedzmy, kaki i oczywiście w modnym brązie, tak? No naprawdę wyszły nam te buty i są super wygodne, sporo w nich już chodziłam. No i ta stopa wygląda na zgrabną małą. Dobrze, przechodzimy do bardzo ważnego punktu tego vloga, a mianowicie torebki. Dziewczyny, torebki to jest u mnie temat tak trudny, tak wymagający i naprawdę już Marco, ręce im opadają do kostek, kiedy ja odrzucam kolejne pomysły, kolejne prototypy, bo to się szyło, nie? To nie tylko, że oni mi narysowali i tutaj popatrz, mamy taki pomysł dla Ciebie. Nie, nie. Oni mi to odszywali i ja mówiłam nie, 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 nie. Ciągle mi coś nie pasowało. Ja jestem bardzo wymagająca, jeśli chodzi o torebki. Musi mi wszystko pasować. I mamy piękne dwie torebki. Bardzo się cieszę. W kolorze czekolady i w kolorze czarnym. I teraz uwaga, pyk, pyk. To są, bo zamsz jest teraz bardzo modny, no ale wiecie, zamsz jesienią lubimy, nie tylko jesienią, ogólnie lubimy zamsz. To jest taki myk. Z jednej strony mamy torebkę zamszową, a z drugiej, od strony wewnętrznej, licową. I to jest torebka, którą możemy nosić tak albo tak. W kolorze czarnym i w kolorze czekolady. Karola, słucham.
No czekoladowa to.
Czekoladowa to jest twoja, tak?
Tak, mi się podoba pomysł tej torebki, ponieważ to jest jedna torebka tak naprawdę na dwa sposoby.
<laughs> Tak. Można nosić w ten sposób albo można nosić w ten sposób. Słuchajcie, wielkość tej torebki, bo jakby bardzo mi zależało, żeby była podobna do tych torebek, które mam już w domu wielkościowo. Więc to jest taka torebka szoperka, ale to jest też taka torebka, którą zabierzecie do biura, tak?
I uwaga, teraz pokażę. Do torebki jest dodawany taki woreczek przeciwkurzowy i pokazuję zawartość tej torebki. Już ją troszkę nosiłam, nie? Proszę bardzo. I mamy tak, mamy dziewczyny dwie kieszonki na telefon oraz na coś tam innego ważnego, albo dwa telefony, jeden służbowy, jeden prywatny. Mamy tutaj ciach do kluczy, bo mi się ciągle gubią. Karola, gubią mi się klucze, więc mogę sobie przypiąć i mam tutaj klucze albo od domu, albo od auta. I oczywiście bardzo fajnie, że jest zamykana kieszonka na zamek. Uwaga, cała torebka jest też zapinana na zamek, bo to jest jakby ważne, tak? Żeby, wiem, że dla Was jest ważne, dla mnie to tam nie jest istotne, ale wiem, że dla dziewczyn jest to bardzo ważne, więc fajnie tutaj mamy na zamek i właśnie jeszcze w środku ta zapinana kieszonka i dwie mniejsze. Bardzo pojemna torebka, tak? Nie wiem, jakie tam laptopy nosicie, ale laptop się zmieści, takich mniejszych niż większych, ale się zmieści.
Właśnie miałam mówić, że taki 13 się myślę zmieści bez problemu.
13 się na pewno zmieści.
Tak, tutaj myślę, że taki zeszyt A4 też spokojnie wejdzie. Tak, tak. Ale laptop, iPad, telefon, wszystko co tam potrzebujecie.
Ona jest taka piękna. Tak, tak. Piękna jest. W ogóle pachnie jak prawdziwa torebka, nie jakieś tam, wiecie. I właśnie też w kolorze czarnym. Pyk. No jest piękna. Jest piękna. Oczywiście, jeżeli lubicie i chcecie być w trendach, nie namawiam, ale mówię, można do takiej torebki dołączyć sobie te wszystkie bryloki, tak? Bo one dalej będą modne. Im więcej, tym lepiej. Nie mówię, żeby tam jakieś misiaczki, ale jakby labubu na przykład, jak chcecie dziewczyny, no wasza torebka, róbcie co chcecie, tak?
No właśnie miałam mówić, że labubu. <laughs>
Ale czekoladowa i czarna. No i teraz uwaga, o to chodzi w tej torebce, na przykład czekoladowej, żeby ona mi ładnie zagrała z butami, tak? To nie, jakby one są uszyte z różnych buty i torebka, z różnych materiałów, natomiast żeby to kolorystycznie jakby było bliżej niż dalej, dziewczyny, tak? Żebyście mogły sobie z tego zrobić zestaw. Zaraz pokażę jeszcze jedne buty, bo do jednych jeszcze pasuje, tak? I zaraz wszystko pokażę. I teraz tak, te elementy są na tyle mało jest tego złota, tutaj, tutaj i z tej strony, że też spokojnie dziewczyny mogą z tymi czarnymi nosić, bo to te 4 złote kropeczki to dużo się nie rzuca, tak? Więc możecie sobie od razu zrobić taki zestaw. Ojejku, ja jestem taka szczęśliwa, że mam te torebki, Karola. Ja oczywiście już latałam sobie, bo ja je testowałam, latałam z czekoladową. Czarną też będę nosić, ale bliżej, wiesz, Karola, jak będzie
Tak, bo ty zawsze jak jest na zimę, zmieniasz torebkę na ciemniejszą.
na ciemniejszą, prawda? I miałam taką z Louis Vuitton i ona już była wymęczona i już jej nie chciałam. Aha, i Karola mówi, może mi oddasz. Nie, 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 ale w każdym razie miałam ją I pasowała mi jej wielkość, więc ta jest wielkościowo podobna, bo ja po prostu, dziewczyny, lubię szoperki, tak? Ja lubię torebki, szoperki, bo lubię tam pół domu ze sobą zabrać. I do tej torebki naprawdę zabierzecie ze sobą pół domu, tak? Tu jest też skórzana, żeby się nie niszczyła. I teraz daję znać, że zamsz to jest taki materiał, który może oddawać kolor, dlatego na przykład nie zaleca się zamszowych torebek nosić do białych czy bardzo jasnych spodni. To tylko tak informacyjnie, dziewczyny, daję znać. Natomiast ta torebka jest przeznaczona tak, że tą stroną, stroną licową nosicie, proszę bardzo, do siebie, tak? A zamszową na zewnątrz, no bo zamsz modny, tak? Chcemy jak najbardziej wyeksponować ten zamsz. I słuchajcie, ten zamsz jest taki pracujący, tak? Przejedziecie ręką i jakby zrobicie, widzicie, tak? O, widać coś, Karola? I teraz ja zrobię tak i nie widać, tak? No bo taki jest zamsz. Zamsz pracuje, zamsz pięknie pachnie. Karola? Czarna czy czekoladowa?
Ja chcę czekoladowa.
Czekoladowa.
Ja to jestem czekoladowa dziewczyna w tym sezonie.
Jesteś, no. W tym sezonie. Ja też polubiłam czekoladę, ale wiecie, z czekoladą jest tak, że trzeba sobie po prostu dobry odcień dobrać pod swoją urodę, tak? Czekolada mleczna, czekolada gorzka, czekolada super gorzka, kolor kakao, to jest tyle tych odcieni, pod swoją urodę dobrać. Ojej, dziewczyny, bardzo dobrze czekolada wygląda z beżami, z kremami, ze śmietankami, z takimi kolorami ziemi, tak? Zgadza się, Karola?
Tak, ale też z czarnym bardzo fajnie.
Czarny z czekoladą.
Tak.
Ja też lubię, tak wygląda klasy, nie?
Mhm. Mhm.
Dziewczyny, jeżeli na przykład macie dużo swoich butów czarnych, no to wiadomo, ja bym stawiała na czarną, tak? Bo czarna z kolei uniwersalna jest na zimę, tak? Jesień, zima, jeszcze bardziej uniwersalna. Ja o tych torebkach mogłabym jeszcze mówić tutaj, nie wiem, z pół godziny, ale my musimy tu pokazać następne modele. Jestem przeszczęśliwa, że te torebki są praktyczne, bo o to mi chodziło, żeby były praktyczne, wygodne i jeżeli lubicie duże torebki, to te z tych będziecie zadowolone. Idziemy dalej. W kolekcji znalazły się też baleriny. Baleriny z delikatną kokardką. Baleriny znowu tutaj nazywają się Luma, z takim miękkim zapiętkiem, lekko wydłużonym noskiem. Przewygodne, przewygodne. Też to jest zamsz kozi i mamy je w trzech kolorach. Po prostu takie klasyczne baleriny, nie tylko na jeden sezon, bo też od razu na wiosnę, nie tylko na jesień. Klasyczne baleriny i uwaga, w najmodniejszym czekoladowym kolorze. Mamy też te baleriny czarne i mamy oczywiście bordowe, burgundowe, jak zwał, tak zwał, też bardzo modne w tym sezonie. Ten burgund z czarnym pięknie. Ale też, Karola, ja widziałam, dziewczyny łączą ten kolor z czekoladą.
Mhm.
I też fajnie. I oczywiście znowu tutaj jest tak, że Że to nam pasuje. Pyk, pyk. No i oczywiście tutaj też nam te piękne brązowe baleriny będą pasowały do torebki. Jakby te odcienie są tak blisko, że spasują się, nie będą się gryźć. O to mi chodziło. Co mogę więcej o balerinach powiedzieć, dziewczyny? No właśnie to, że są miękkie, tutaj też jest taka osłonka ze skóry, Suzy, mięciutkie, słuchajcie, do latania, do biegania. Karola?
Ja tylko chciałam dać znać, że właśnie baleriny teraz się od chyba
Sezonu?
poprzedniego sezonu robią coraz bardziej w trendach, tak.
Mhm. Modne? W trendach? Mhm. Dziewczyny, no ja lubię baleriny. Dlaczego? Bo właśnie i założycie do sukienki, i założycie baleriny do spódnic midi, do sukienek długich, krótkich, do kolana sukienka. Po prostu balerinka pasuje do wszystkiego. No i pięknie ze spodniami 7/8, w ogóle do wszystkich. No to są takie uniwersalne buty, czyli mamy je w najmodniejszym czekoladowym kolorze, mega wygodne. Mamy też właśnie czarne i mamy burgundowe. Bo burgundowe, Karola, to jest taki burgund bardziej niż bordo. Bordo jest takie smutniejsze, prawda?
Tak.
Prawda? No właśnie.
Ale czy to jest takie bordo pomieszane, ja bym to pomieszała z takim oberżyną, z takim, i że wyszedł tam tak.
Zbliżone są to. A, oberżyna, aż ty, dobrze mówisz. Od razu mówię, że baleriny mam w większym rozmiarze, mam 41, ale dalej wyglądają bardzo zgrabnie. I teraz dziewczyny, na Waszą prośbę i na Wasze życzenie powróciły sneakersy przewygodne, które ja uwielbiam i w sumie też chciałam, bo je zniszczyłam, wynosiłam je na amen. Sneakersy Toledo 2.0 je nazwaliśmy, Karola, no bo już takie sneakersy bardzo podobne były i mamy je, słuchajcie, znowu. Dziewczyny, no jak lubicie te beże, karmele, no to jakby must have, będzie pasowała. Bardzo ładna podeszwa. I od razu mówię, na mnie dobre są 40. Natomiast 41 będzie miało troszeczkę inną podeszwę, ale minimalnie, bo od innego producenta, to tylko daję znać. Na mnie dobra jest 40. Karola?
Ja chciałam tylko wspomnieć, że super pasują do torebki.
Do mojej torebki? No tak, no bo to jest jakby, wiesz, komponujesz sobie, dodajesz do tego jeansy, dodajesz do tego biały podkoszulek, tak? I lecisz, tak?
Marynarkę, czy zarzucasz kurtkę, trend, cokolwiek i...
Czy marynarkę? Tak, tak. I wtedy możecie albo w ten deseń iść z marynarką, albo w ten, tak? To jak już tam czujecie, bo ja to lubię zobaczyć całość, tak? Co mi bardziej pasuje, ja uwielbiam przymierzać, tak wtedy mam taki pogląd cały Więc dziewczyny, bardzo wygodne. Marco umie w sneakersy, to od razu mówię, są naprawdę przewygodne. No super, no. I zgrabnie znowu wyglądają. To jest 40, znowu to wygląda zgrabnie. Całe są oczywiście z zamszu i w takim neutralnym kolorze, pasujące do tych naszych stylizacji. To też taki kolor ziemi, Karola, prawda?
Tak, tak ogólnie tutaj cała ta kolekcja jest właśnie taka.
Takie w kolorach właśnie ziemi, najmodniejszych w tym sezonie. Z takimi delikatnymi tutaj skórzanymi wstawkami. Bardzo mi się podoba właśnie, że udało się nam tę podeszwę znaleźć, bo tutaj też jest takim, widzisz, ładnym kolorem.
Mhm.
No ładne, ładne, ładne.
<laughs>
Czyli to są dziewczyny Toledo 2.0, nazwaliśmy je, tak? I oczywiście cały czas jeszcze dostępne są, to są buty, które sprzedały się w ogromnych ilościach i Karola aż za kamery się wychyliła, bo to są tak, ja wiem, Karola, jedne z Twoich najulubieńszych. Baena, sneakersy bardzo klasyczne, białe, ze wstawką, w tych już trochę chodziłam, wybaczcie, ze wstawką beżową, ale są też całe białe, jak lubicie. Beż jest tutaj i tutaj, albo całe białe, jak tam sobie lubicie. Karola ma chyba dwie pary tych?
Tak, bo ja jedne tak znosiłam.
Na amen.
Wiecie, że chodziłam, no miałam je codziennie i sobie wzięłam drugie, żeby mieć takie zapasowe.
Mhm. <laughs> I Karola wiem, że je bardzo, bardzo lubi. To jest 40, bardzo zgrabna.
Uwielbiam.
Karola?
I są też bardzo wygodne, to jeszcze jest takie do dodania.
I są bardzo wygodne. Także mamy je w razie czego, gdybyście potrzebowały po prostu białe, proste sneakersy są dostępne. Oczywiście mam dla Was kod rabatowy SUZY, daję 15% na całe moje wszystkie kolekcje. Na nową kolekcję, ale też właśnie na Baena też dostaniecie ten rabat. Zajrzyjcie na stronę do Marco. Zostawiam wszystkie linki pod vlogiem. 15% będzie działało do 10 września, więc warto skorzystać. Marco tak nie daje tych rabatów zbyt często, są one zawsze w sierpniu, a potem właśnie przy okazji nowej kolekcji, właśnie mojej kolekcji, także warto skorzystać, warto sobie taki zestaw stworzyć i no i wtedy będzie jeszcze piękniejsza ta jesień. Karola, i od razu ostatnie pytanie. Na koniec, twoja ulubiona para? No, no, ciężko.
Ciężko. Tak, ale też zielone.
Tak. Aha, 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 zielone, tak, tak. Taki.
To ze sportowych i...
No i chyba te też, prawda? No już znamy się nie od dziś. I ja podobnie, dziewczyny, ja podobnie, ja jeszcze te bardzo lubię, wiem, że w tych będę biegać, bo poprzednie zniszczyłam, po prostu chodziłam non-stop. Ja wiecie, jak się uprę na jakąś parę, to po prostu cały czas mogłabym je zakładać. Tak jak chodziłam cały czas w tych balerinkach z czarnym czubkiem, tylko bez pięty. Całe lato przelatałam. Tak teraz wiem, że będę latać w tych, no na pewno też, ale te kurcze też do tej kurtki pasują.
No te zielone mają w sobie to coś, dokładnie.
Mają coś. No właśnie nie wiem, wiesz, że trochę takiego pazura tej stylizacji dają. Także dziewczyny, dajcie znać w komentarzu poniżej, które Wam się najbardziej spodobały. Jaka para taka jest wow, na którą macie chrapkę. Także dajcie znać. Bardzo dziękuję, ja wiem, że długo, ja wiem, ale to jest, wiecie, na to się pracuje miesiącami. Jedzie się na sesję zdjęciową, pracuje się od rana do nocy, potem Karola musi, wiecie, te zdjęcia trochę kolorystycznie podciągnąć, jak jest brzydka pogoda, a trochę nam się tak trafiło, więc jest z tym sporo roboty. Dajcie znać, będzie nam bardzo miło, zostawcie łapkę w górę. Dziękujemy serdecznie, pozdrawiamy, całujemy i zapraszamy na Instagram też. Dzięki, dzięki dziewczyny. Pa!
Pa!